Dzień siódmy, 2 sierpnia. Witam w kolejnym dniu igrzysk. Niestety Iga Świątek przegrała w półfinale turnieju tenisowego. W turnieju florecistek Polki szóste. Mateusz Polaczyk zajął 13. miejsce w półfinale zawodów w kajakarstwie górskim, a awans do finału wywalczyło 12 najszybszych zawodników. W rozgrywkach golfowych Adrian Meronk niestety daleko. Rozpoczęto zmagania olimpijskie w lekkoatletyce. Na sam początek chód. Niestety żaden Polak ani Polka nie nawiązali do sukcesów Roberta Korzeniowskiego. Złote medale dla Chin i Ekwadoru. Co dzisiaj? Iga, jak już wcześniej wspominałem, walczy o brąz. Potencjalnie początek meczu około 14, ale pojedynek może zostać przesunięty na późniejszą porę. Nasz windsurfer Paweł Tarnowski obecnie jest na trzecim miejscu. Dzisiaj według planu zakończenie, choć nie wiadomo, czy ze względu na odwołane wyścigi nie będzie jeszcze dodatkowych regat. Kolejne mecze Polaków w koszykówce 3x3 o 10:30 i 22:00. Na razie rywalizacja w kratkę. Po pokonaniu USA przegraliśmy z Litwą. Na pewno polscy koszykarze marzą o ćwierćfinale. Zaczynamy zawody lekkoatletyczne na stadionie. Dzisiaj o 21:20 bieg na 10 km. To od razu finał. Rano natomiast od 10:00 rywalizacja w kwalifikacjach rzutu młotem. Walczyć będą Paweł Fajdek i Wojciech Nowicki. O 10:35 rozpoczynają się eliminacje w biegu na 100 metrów z udziałem Ewy Swobody i Magdaleny Stefanowicz. O 19:10 eliminacje w biegu 4x400 z udziałem Polski. Przypomnijmy, bronimy tytułu. Jutro też finały wyścigów BMX. To niezwykle widowiskowa konkurencja. Rywalizacja od 21:30. Kończy swoje rozgrywki grupa C w siatkówce. Mecze Argentyna-Niemcy i USA-Japonia na pewno dostarczą wielu wrażeń. Walka też o pierwsze miejsce w grupie A. Francja-Słowenia. Tyle na dzisiaj i dziękuję za uwagę.